W imieniu najstarszej grupy zespołu tańca Mali Gorzowiacy życzymy Wam zdrowych, spokojnych i radosnych, ciepłych świąt w gronie rodziny.
A po świętach wystrzałowego Sylwestra, wspaniałego nowego roku, przede wszystkim lepszego niż ten obecny, spełnionych postanowień i dużo takiej rodzinności i siły na następny rok.
A do wszystkich tancerzy, z którymi niestety nie możemy się spotkać z powodu obostrzeń, Wam życzymy szczególnie wesołych świąt i mamy nadzieję, że spotkamy się w przyszłym roku.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Wesołych świąt chcielibyśmy Wam życzyć. A, tak. Życzymy Wam wesołych świąt, pięknej choinki, dobrego jedzenia, fajnych prezentów, dużo szczęścia i zero covida. Amen.
Chciałbym życzyć w imieniu grupy, najmłodszej grupy pierwszej, wszystkiego najlepszego z okazji świąt, ciepłych, radosnych, rodzinnych świąt i bogatego Mikołaja.
Ja Wam również chciałam życzyć szczęśliwego nowego roku. Mam nadzieję, że się spotkamy i samych przyjemności, powodzenia.
Wesołych świąt! Szczęśliwego Nowego Roku! Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu z płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu z płaczu utulaj. Zdrowia, szczęścia, pomyślności i udanej miłości. Wesołych świąt i szczęśliwego Nowego Roku życzę chłopacy z grupy czwartej! Już? Chwała na wysokości, chwała na wysokości, Pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Wszystkim życzymy wesołych świąt! Życzymy Wam wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku! Wesołych świąt! Mędrcy świata monarchowie, gdzie spiesznie dążycie? Powiedz, gdzież nam się królowie chcecie widzieć dziecię? Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Szczęśliwego nowego roku!
Życzymy Wam wesołych świąt, zdrowia, szczęścia i wszystkiego, czego sobie wymarzycie.
Szczęśliwego nowego roku i fajnych prezentów.
Życzę Wam wszystkim wspólnych spędzonych świąt z rodziną i żeby Duch Świąt Was odwiedził i przyniósł wspólne szczęśliwe wrażenia.
Ja chciałbym życzyć każdego udanego nowego roku 2021. Zdrowia, żeby nikt z Was nie chorował, żeby było wszystko w porządku ze zdrowiem i...
Ja wam wszystkim życzę, żebyście mieli dużo dobrych prezentów pod choinkę i wszystkiego tego, co chcielibyście dostać na nowy rok.
Ja życzę wszystkim bardzo dobrego jedzenia w te święta.
Ja życzę bardzo dobrego i bardzo dobrze ostrojonego domu. Chociaż jesteśmy w takich czasach koronawirusa, gdzie no, można powiedzieć, że trochę skracamy te tradycje, ale żeby dom świecił, przepraszam, tak jak w Kevinie, sam Nowy Jork.
Życzymy wszystkim zdrowych, wesołych, miłych, pogodnych, udanych świąt Bożego Narodzenia.
Noc już była, gdy się zjawiła nad bliską doliną jasna luna. Którą zobaczywszy i zobaczywszy, krzyknął znowu Wojtek na Szymona. Szymonie, Kochany, znak to niewidziany, że całe niebo czerwone.
Klęknąwszy z darami serca oddali, stanąwszy parami na dudkach grali. Potem się skłonili, do domu wrócili wesoło.
W tym szczególnym czasie chcielibyśmy Wam życzyć rodzinnych świąt,
Wszystkiego co najlepsze i zdrowia, szczęścia. Wesołego nowego roku.
I wszystkiego, co sobie wymarzycie.
Wesołych świąt!
Narodzenia Pana dzień wesoły, wyśpiewują chwałę Bogu żywioły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie, pasterze co paśli pod borem woły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie, pasterze co paśli pod borem woły. Ale gdy anielskie głosy słyszeli, zaraz do Betlejem prosto bieżeli. Tam witali w żłobie Pana, poklękali na kolana i oddali dary, co z sobą wzięli. Tam witali w żłobie Pana, poklękali na kolana i oddali dary, co z sobą wzięli. Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta urodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
W tym roku życzę wszystkiego co najlepsze.
Dla wszystkich dużo miłości.
Szczęścia i dobrego Bożego Narodzenia.
I szczęśliwego Nowego Roku.
Wesołych świąt!